Hej, witajcie. Jesteśmy w Beskidach. Mamy taki majówkowy tryb. Ekipa solidna. Bardzo mocna. Czysto zobaczyć Beskidy.
Zawsze usiądę dwa razy na dzień.
Dzisiaj idziemy na Skrzyczne. Już mam dosyć. Stój tak cały czas. Ja cię tam złapię. Ale tak trzeba się ruszać.
Jak złapił? Chciałeś mnie zrzucić?
<laughs>
Ale hamidło. To było straszne.
Ile by się Marek turlał na dół? Zmierzymy.
O, patrzcie teraz.
Bo to wieje akurat.
O, i znowu podejście będzie ciężkie. Było tak fajnie płasko. Za dużo siebie nie będę nagrywał, bo lepiej nagrywać widoki. O, ale jest fajnie. Trochę błotka. Jutro ma być słoneczko. No, idziemy tam. Dobrze mówię? Chyba tam na tą górę. Tak. Tam jest ta góra. Idziemy na Skrzyczne. Tak jak już mówiłem.
Jasne.
Dobra.
Artury jak jechały, to jeden spał, a drugi mówił, że nie za bardzo.
Czuwał.
No wiadomo, że to też nie jest taki sen.
No nieraz tam wiesz, szczególnie jak na kole siądzie z tyłu. To.
No. Ale wiesz, jak na autostradę wjedzie, to też wtedy nie jest tak jak podrzucanie.
No. Ja.
No.
Ja ostatnio lubiłam. Do Szwecji jak wracaliśmy, to nie mogłam spać.
Ale to czym my jechaliśmy, tym busikiem takim.
No, ja jeszcze z przodu ten krzesło się rozłożył. Panie władca.
Gdzie w autobusie?
No, w busiku. Z tymi łapami machał na prawo i na lewo.
Minęliśmy Kotarz, teraz kierujemy się na Małe Skrzyczne. Chyba tam, jeżeli się nie mylę, tam. O, w nogach mamy już 13 km, 3 godziny. Ale i początki były ciężkie, tak zaraz sobie wyjdziemy, zobaczymy, jak to wygląda, wszystko ładnie. O, tam gdzieś szliśmy tymi górami, ja pierdzielę. Jest ciekawie, powiem wam. Fajnie, miło, przyjemnie. Pogoda jest wyśmienita, nawet powiem. To nie jest gorąco. Jak słońce wyszło, tam było gorąco. O. Najważniejsze, że humory dopisują, nikomu się nic nie dzieje. O, w końcu słoneczko wyszło. Mamy ładną pogodę. Idziemy sobie szlakiem, tam o, z przodu idą ekipa. O. Naprawdę jest troszkę ciężko teraz już. Nie, ale jeszcze zostało nam jakieś 12 km. To już mi się podoba. Było po parę cięższych podejść. O. O. Ale góry ogólnie trudne troszkę. No tak. Nie, trudne. Jak dla mnie trochę trudne te góry są. O, jest ciężko. O, teraz mamy rozejście na Baranią i na Skrzyczne. Tutaj. To będzie mniej ludzi. Ła.
Dzisiaj to w ogóle stodoły, nie?
Ja mam.
Skrzyczne 2H. Dobra, mamy 2H na Skrzyczne.
O, kamerka.
Co tam, co tam?
Legenda.
Radzicie?
No nie ma. Tutaj godzina.
No do Skrzycznych 2H jest.
I tutaj, no.
Pisało tam na drugim wskazie.
Tu jest jakieś rozdroże, to wolałam.
Jesteśmy na Malinowej Skale. Przygotujcie się na widoki.
Jakieś wybierzemy.
Teraz to piękne. Daleko widać zbiornik żywiecki. Żywiec.
Po prostu jest pięknie. W takich miejscach się odpoczywa, nie? W takich miejscach się odpoczywa. O, Dominika, sesja oczywiście obowiązkowa.
No jak, 30 zdjęć.
No.
A tam jest tyle ludzi, żeby się...
No, Malinowa Skała to się nazywa, no to...
Może być? Tam jest skok wiary, Piotrek, dopiero.
<laughs> Ale na dole jest wóz siana? <laughs> Czy w choinki? <laughs> No. Po prostu za miażdży to. Ogrom. Malinowa Skała. A tu mamy dalej widoczki. O, jest fajnie. Teraz jest fajnie. Zjedliśmy sobie po kanapce. Piotrek polatał dronem. Zdjęcia wszyscy sobie porobili. I tak teraz nagrywa właśnie. I tak wiesz, będzie relacja z dwóch, ja tak powiem, relacja z dwóch stron. Kierujemy teraz się na Skrzyczne. W tle oczywiście widoczki. O, zrobiło nam się trochę zimno na zejściu. Trochę tu wieje, bo jednak drzew taki duży nie ma. Tu pewnie jest pięknie zimą, ale powiem tak. Nie chciałbym tu zimą iść. Nie chciałbym. Hej, hej, hej. Jesteśmy na Skrzycznym. Proszę bardzo. Możemy sobie wejść, zobaczyć. To ogólnie no widoków nie ma. Lepiej na Malinowej Skale było. Bardziej mi się podobało. Tak. Jest taki, to jest jakiś resort buduje. Basenik będzie. Jesteśmy na szlaku zielonym, schodzimy ze Skrzycznego do Szklarskiej, proszę pana. I idziemy sobie do Szczyrku, idziemy do Szklarskiej. Widoczek też zachwycający. O, już mnie trochę nogi bolą. Seryjnie. Już mnie nogi bolą. Takie atrakcje tylko z Dominiką, kurwa. Wiraże, kurwa. Ja pierdzielę. Zobaczcie. Idziesz. Ja pierdzielę. O, dobra. Zeszłem. Trzeba zejść tam w dół gdzieś. I to jest hardkorowe zejście.
Hardkorowe, powiem ci tak. O kurczę. O już. Ła. Ja się jebłem. Jebłem się.
Papi też.
Ja pierdolę. Tu to by raczki się przydały. Witajcie drugiego dnia w Beskidach. Wczoraj nie nagrałem końcówki, bo był hardcore po prostu już. Moje stopy prosiły się o nie wiem o co, chyba o amputację. Dzisiaj jest już lepiej. Po małej regeneracji podjechaliśmy w takie miejsce na parking i idziemy w stronę Babiej Góry. Będą widoczki i to, bo jest, jak widzicie, piękna pogoda.
Piotr, żyjesz. Co ty tak dzisiaj takie tyły o ten...
On zdjęcia robi. Artur, trzy słowa do ojca prowadzącego.
O, witam serdecznie. Zapraszam na naszą podróż w górę Erebor.
Tak, żeby zabić Smauga.
Tak, to jest challenge.
Zalejemy go kolą i piwem.
Przy okazji wypędzimy diabła.
I Jackiem Danielsem.
<laughs> No. To nasza góra przeznaczenia.
Tam jest Smaug.
Tak, i złoto. A że nikt w poprzek nie wchodzi, dziwne. W Tatrach by już wchodzili.
Podać ci lornetkę, może kogoś zobaczymy.
Nie było widać raczej na tym śniegu.
Tu coś ma aparat przychodzi. Aparatem.
O, zaraz zobaczy do nas.
Jesteśmy właśnie w schronisku na Markowych Szczawinach. I czeka nas podejście tam, w tamtą stronę. Niektórzy zjedli serniczki, niektórzy bułki, ale ruszamy dalej z ekipą. Nie wiem, czy będę kręcił pod górę, bo będzie ciężko na pewno. Ogólnie nam się posypał skład trochę, bo ma jeden nasz kolega tam ma odciski, takie żyjące swoim życiem. I tyle. I idziemy powoli do góry. Także życzcie nam powodzenia. Jak ten film się nie okaże, czyli spadliśmy. Wspinamy się. Jak widzicie, pełno śniegu.
Raczki już na nogach. Idziemy. Ogólnie mamy prawie 15, półtora godziny pod górę. Ja to są tylko 3 km. Także. Ale co najśmieszniejsze, że tam szli ludzie bez raków w adidaskach, nie? O, ale to pięknie. O, tu się zacznie hardcore. Najgorsze takie są momenty właśnie, gdzie jest dużo wydeptanego śniegu, nie? O, jak tutaj widzicie. Będzie ciężko wejść, ale sobie wejdę tak boczkiem, boczkiem. Nie będę szedł głównym szlakiem. Wolę brodzić przez śnieg, niż iść pod górę. I tyle. Mam nadzieję, że się jeszcze usłyszymy. Najgorszy odcinek przeszliśmy. Zostały nam takie wyzwania małe. Fajnie, że są duże kamienie. Tam nie nagrywałem, bo się bałem po prostu trzymać kamerę i wchodzić. Każdy się bał. O, ale możecie sobie poglądać widoczki. Prawie jesteśmy na Babiej. Jeśli GoPro to złapie, to mamy tam Tatry. Jakieś 80 km. Dalej. I sobie idziemy.
To się nie przejmował.
Ludzi jest troszkę. Większość nieprzygotowana w ogóle. Ani raczków, ani porządnych butów. Ale
To my jakim teraz
lepiej mi się idzie jak wczoraj. Bo jest mniej luźnych kamieni. I tyle. Napawajcie się widoczkami. O, może będzie widać jednak te Tatry.
Widzicie, już mamy wapno. No.
Nie, tylko żebyście się nie dziwili, nie? <laughs>
Jesteśmy.
Dystans 9,87.
Ja mam
I tak powiem, nie, nie, na odwrót. No.
nogi. Kwiat lotosu.
Ale w drogi wąciak piję, pamiętam, kiedyś było dobre.
Hej, jesteśmy ostatni dzień już w Beskidach. Nie chciało mi się wczoraj zakończenia nagrywać, było ciężko. Zresztą jeszcze półtora godziny nam było wrócić z parkingu do apartamentu, więc nie nagrywałem końcówki. Dzisiaj tylko weszliśmy na Klimczok. Właściwie na schronisko. Artur tylko weszedł na Klimczok zobaczyć. I byliśmy sobie zjeść coś w schronisku i idziemy w dół. Teraz tą samą drogą co przyszliśmy. Możecie podziwiać widoki. Trasa spokojna. O, nawet tam szliśmy chyba. Tam gdzieś szliśmy. O, tam jest kościół, to tam schodziliśmy jakoś. No, także serpentyny będą mocne. O. I tyle. Dzisiaj nastąpiło żegnanie z Beskidami. Miłe. Powiem tak, miłe, przyjemne góry. Chociaż pierwszy dzień był ciężki, to jednak ogólnie tak cały wyjazd mi się bardzo podobał. Ale by ktoś mi powiedział, że mam przyjechać na przykład na rower, to bez elektryka nie podchodź. No, bym nie próbował, nie? Bo ciężko mi było tutaj. Szczególnie, że tu są na początku sztajfy takie. Kończymy tę fajną majówkę. Ja jeszcze może się w sobotę wybiorę na Pomorze Zachodnie, jak będzie pogoda. Rowerkiem już. Ale to już będzie chyba osobny filmik, bo chcę tam parę jezior objechać sobie, zobaczyć. Takie 80-100 km zobaczymy jak nogi, bo mamy w ogóle wolne jeszcze <laughs> do poniedziałku, więc mogę sobie odpoczywać. Bo mnie nie na dwie ten.